Salut! To tak mówię? Eee, akurat mój chłopak jest na 5 cm wyższy. To jest akurat idealna wielkość na mały obcas. No ale eee, był taki 30-40 niższy? no nie wiem. Buty na obcasach męskie teraz są bardzo popularne. Ostatnio widziałam na reklamie, że są bardzo popularne, bo mężczyźni mają kompleks wzrostu. A, super, No ale jest Kochy, to też są małe. Jakoś nie ma znaczenia. 40 cm, c'est ça? Pas du tout. Ah, non? Je vous invite à vivre un truc extraordinaire. Zawsze się podobno mówi tak, że ważne jest jak kończenie, jak zaczyna, nie? Więc nie ma tutaj. Nie chodzi o miarę i, wy, i wysokość. To o jaką wielkość teraz chodzi? Jakąś... Nie, bo jak ma 40 centymetrów, to znaczy, że ma na przykład 2,5 roczku. Ja myślę, że nie zależy to tylko od wzrostu, tylko od inteligencji, poczucia humoru i po prostu tego czegoś. O, trzeba mieć to coś w sobie. Bo niby nie, prawda? Ale tylko niby nie. Bo jednak chyba każdy zwraca uwagę na walory, na wzrost, na budowę i tak dalej, prawda? Na mnie liczy się niestety wzrost, ponieważ jestem wysoka, także jak już patrzę na mężczyznę, to musi być wysoki. Absolutnie nie są skreśleni. Są czasem nawet fajniejsi niż ci wyżsi, No i nie trzeba stawać na palcach. Czy mogę kontynuować? Czasami nie liczy się wzrost, tylko liczy się charakter. To jest czasami najważniejsze. Zdania. na temat niskich panów, wolę wysokich, przystojnych, e, dobrze zbudowanych żołnierzy. Zgadzamy się. My jesteśmy za. My jesteśmy sami niskie. Lepiej, lepiej same nie jesteśmy dużego wzrostu, więc jesteśmy za. Nie będziemy ich dyskryminować. Mężczyzn. Mężczyzn. Niski. Mężczyzn. niski. niski.